Siemanko, witajcie! Ja jestem SylwassTV i to mój partner, oczywiście, nie? No, no Jakubosław.
Jakubosław.
Ym, I tak, y, takie jeszcze mam dla was informacje, o przepraszam kamerka, y, takie informacje y, najnowsze. Dzisiaj wszyscy mamy szaliki.
Newsy.
Tak, wszyscy mamy szaliki, nie? O, okej. Okay. Ach, ale już tu pięknie pachnie. Dobrze. Y, kolejny news. Mam nową czapeczkę. Mam nową czapeczkę, nie? O, patrzcie, tutaj wam ją dam. Możecie sobie popatrzeć. O, no super, nie? Jak ktoś taką ma, jak ktoś taką czapeczkę ma albo chce mieć, no to ech, daję też i daję lajka.
Jezu. Wyjąć do Biedronki. Tu.
Tak, lajki zawsze fajnie.
Dobra.
Dobrze, i, i zaczynamy.
No jest powiedziane. Dobra.
Dobrze.
Wyniki konkursu.
Wyniki konkursu. Jest dzisiaj z nami mi gościu, który wygrał nasz konkurs na Facebooku.
Ale niestety, niestety, yy, no nie dotarł.
No, no nie dotarł, no, no mam pora.
Znaczy dotarł, ale nie chce być pokazany na filmiku.
No dotarł. No.
Znaczy jego twarz.
No tak, jego twarz nie będzie tak samo jak nasze, dzisiaj nie będą. Teraz będzie naturalnie, będziemy mieli maski, bo maski zawsze fajne, takie, takie, takie. No. Dobrze, i co drugie? Będziemy mówić o...
O. O, będzie mówić o...
Yy, o, o, o Accessite.
O, tak, Akseksasie.
O. Tak, yy, dobrze. <coughs> To mam jednego.
To mam drugiego.
Accessite Dark Temperation i Twist i Afryka.
I twist. Tak.
<laughs> Yy, dobrze.
Pamiętam jeszcze jakiegoś fioletowego, ale nie pamiętam jaki to jest.
Tak, jak ja będę miał, to ja pokażę i będzie od razu. Dobra, co będzie dalej? Dobrze, porozmawiamy o najlepszej...
Ja mam
O, przepraszam, coś mi tu wyskoczyło.
line.
Porozmawiamy sobie dzisiaj jeszcze o V-Unit, najlepszym zespole. Teraz... Spoczko. Nic mi nie jest, nic mi nie jest, żyję. Um, mm, sorry. I teraz puścimy wam V-Unita. To jest koniec świata. Więc dajcie nam chwilę, musimy się pobawić.
V-Unit.
Dobra.
Dongi, dingi, dongi song. V-Unit. Doniu. Do niego Don. Ej, Doniu. V-Unit. Koniec świata.
E, ta, ta, zawsze. Imprezujmy tak, jakby miał się skończyć świat. Nie liczymy strat, o tym marzymy od lat. Jutro nie będzie niczego, bawmy się do ostatniego. Zatrzymajmy czas, niech zapamiętają nas. Imprezujmy tak, jakby miał się skończyć świat. Nie liczymy strat, o tym marzymy od lat. Jutro nie będzie niczego, bawmy się do ostatniego. Zatrzymajmy czas, niech zapamiętają
No, <laughs> tak. I to był, to było właśnie nasze... O, nie mój nos. Przedstawienie, żebyście wiedzieli, jak to jest takie pamiętne, tak super.
V Unit!
Ach, dobrze.
Skreślamy!
O.
Teraz będzie Watch Dogs.
O, y, o, Watch Dogs, najnowsza gra.
Czekaj, któryś tam listopada.
dwudziestego pierwszego listopada wyjdzie nowa gra Watch Dogs. Ym, I tak, ja o tym wiedziałem już dwa lata temu, bo mi, albo rok temu, bo mi Ubisoft już to wysłało. Ym, no, nie że grę, ale że informacje już o tym. Ym, no to tak, mam fajnie. Ym, ja nie mogę się doczekać tej gry nawet. Ym, może będzie fajnie. Ym, I tak, co kolejne? Aha, już będzie... O, i będzie też, i teraz będzie wszystko smutne. Ym, czyli, uwaga, zakończenie!
Może... Nie, jeszcze nie. Jeszcze chwilkę.
Jak nie?
Jeszcze chwilkę.
Jak nie?
Jeszcze o czymś pogadamy.
Aha, dobrze.
Pogadamy o...
Um, mm, mm.
Mm, pogadamy o...
A, co tam mi się nie chce rozmawiać?
nas. Jutro świat się skończy, więc pójdę do fryzjera. Opiję winek mocny i wolę nogi do zera. Przeczytam tę gazetę i strzelę sobie focha. Wypiję kawę z teściową i powiem, że ją kocham. Jeśli jutro będzie jutro, to oddam swoją kurwę. Zerwę z nią pojutrze, potracę przednią kurtkę. Potracę się mężczyźnie i spierdolę z wesela. Kupię bilet tylko i genia, pocałuję przyjaciela.
No. Dobrze, i to było na koniec. Żegnajcie! Łapki w górę! Ym, lajkujcie, subskrybujcie. Ym, lajkujcie, subskrybujcie. Ym, dajcie komentarz. Czekaj, nie. Raz, dwa, trzy.